Wolne głosy, popołudniowe pasmo publicystyczne w telewizji Republika. Witam serdecznie w naszym studio pani Agata Czarnacka, redaktor naczelna portalu Lewica24. Krzysztof Bosak, przedstawiciel Ruchu Narodowego oraz tygodnika Nowa Konfederacja, internetowego tygodnika, który pojawił się w zeszłym tygodniu.
Który wystartował w zeszłym tygodniu.
Państwo o tym wiecie, bo właśnie w zeszłym tygodniu, w dniu premiery tego tygodnika, gościliśmy przedstawicieli w naszym studio. Proszę Państwa, zanim porozmawiamy o 11 listopada, a rozmowa się rozpoczęła w studio już przed rozpoczęciem transmisji na żywo tego, co się w studio dzieje, to spytam Państwa, choć nie wiem, czy będziecie chcieli Państwo się wypowiedzieć na ten temat, jak Państwo oceniacie w ogóle istnienie czegoś takiego jak polityka klimatyczna, jak wielka dyskusja dotycząca tego, czy człowiek ma, czy nie ma wpływ?
Mogę oddać pierwszeństwo mojemu koledze?
Ja nie mam, zacznę od tego, że nie mam dość czasu, żeby śledzić wszystkie badania naukowe na temat wpływu emisji dwutlenku węgla na tak zwane, najpierw mówiono ocieplenie klimatyczne, a teraz już mówi zmiany klimatyczne, ponieważ się okazało, że ten klimat nie do końca się podobno ociepla. Także ja jako ekspert w tych sprawach się absolutnie wypowiadać nie chcę, natomiast rozmawiałem z ludźmi od energetyki i od polityki przemysłowej i oni jasno mówią, że cała polityka Unii Europejskiej jest w tym zakresie jednym wielkim nieporozumieniem, ponieważ ona wymusza zmianę struktury produkcji energii w samej Unii Europejskiej, obniżenie emisji CO2 w Unii Europejskiej, natomiast to prowadzi do tak zwanego zjawiska wycieku węglowego i zwiększenia emisji CO2 poza Unią Europejską. Więc jest to od początku do końca absurd, który jak najszybciej należy skończyć.
Nie pytam Państwa jako ekspertów, no bo nie tylko eksperci się tym w tej chwili muszą zajmować.
Znaczy, wie pan, ja chciałam oddać pierwszeństwo głosu tutaj, z tego względu, że jako między innymi była kandydatka na radną miasta stołecznego Warszawy z ramienia Zielonych.
Siłą rzeczy dotyczy to nas wszystkich. Mhm.
To było dawno, ale jednak było. Trochę bardziej być może jestem zaangażowana w kwestie klimatyczne. Rzeczywiście okazuje się, że to, na co postawiliśmy praktycznie wszystkie pieniądze, to znaczy ETS-y, to handel emisjami, to kompletnie nie wypaliło. Przede wszystkim w tej chwili z kolei na lewej stronie sceny politycznej mówi się głównie o tym, że to nie wypaliło ze względu na to, że cena tych emisji jest za niska. Po prostu nie opłaca się producentom rzeczywiście zmniejszać wydzielania CO2, a po drugie protokół z Kioto nie jest, no nie obejmuje wszystkich narodów, czy też wszystkich państw istniejących na świecie.
Przede wszystkim na przykład, jeżeli wykręciły się od niego Stany Zjednoczone, no to o czym my tu mówimy? Właśnie rzeczywiście w tej sytuacji ta głęboka polityka ekologiczna faktycznie prowadzi do obniżania własnej konkurencji i pewnego rodzaju gospodarczego samobójstwa.
I zwiększenia emisji CO2 w państwach pozaeuropejskich, gdzie nie ma żadnych norm.
No to jest... Można tutaj zapytać, klasycznie zapytać, czy możliwa jest ekologia w jednym kraju. No nie jest możliwa. Chyba że jest to Związek Radziecki.
Drodzy Państwo, spytałem właśnie o ten szczyt klimatyczny i też tak postanowiliśmy skomponować jedną rozmowę po drugiej, bo przed chwilą długa rozmowa na temat właśnie polityki klimatycznej miała miejsce, ponieważ szczyt klimatyczny jest używany jako swego rodzaju pretekst w dyskusji, tym razem pomiędzy organizatorami Marszu Niepodległości, imprezy, która z sukcesami odbywa się od wielu lat w Polsce i rośnie z roku na rok, z, nazwijmy to, władzami, z szefostwem struktur nadzorujących policję i z rządem jako takim. Używa się argumentu takiego oto: będzie w Polsce szczyt klimatyczny, a więc imprezę taką jak Marsz Niepodległości trzeba chronić w sposób dodatkowy, a my wszyscy mamy w pamięci obrazki policjantów kopiących demonstrantów z flagami, wszyscy mamy w pamięci obrazki policjantów, a przynajmniej osób w mundurach policyjnych z zasłoniętymi twarzami. Krzysztof Bosak, przedstawiciel organizatorów. Pani Agata Czarnacka, widzę, rwie się do głosu. Bardzo proszę.
Bo tym razem to ja jestem przedstawicielką organizatorów.
Mhm.
I tak się składa, że no nie tym razem.
Ale chyba nie Marszu Niepodległości. Blokady?
<laughs> Nie, właśnie w ogóle nie rozumiem, o jaką blokadę tutaj chodzi.
To właśnie chciałem spytać, czy będzie jakaś blokada w tym roku?
Ponieważ z tego, co mi wiadomo, ma być mniej więcej 15, 16, raczej 16 listopada marsz właśnie ekologiczny, organizowany międzynarodowo, faktycznie międzynarodowo, ale absolutnie spokojny, ponieważ pod patronatem frakcji Zielonych w Parlamencie Europejskim i Zielonych zarówno polskich, jak i niemieckich. Poza tym ma być konferencja, taki antyszczyt, ale konferencja znowu organizowana przez Parlament Europejski, przez przedstawicieli Zielonych zwłaszcza. Tam mają być przedstawiciele polskiej polityki z najwyższego szczebla, rozmawiający o właśnie skuteczności i nieskuteczności aktualnie prowadzonej polityki. To są rzeczy, które w ogóle nie mają nic wspólnego z blokadą i absolutnie nie mają żadnych...
Czy to dlatego... Czy 16... No dobrze, ale ja jednak o tą blokadę dopytam. No, ja rozumiem, że
Ale ja nic o tym nie wiem. <laughs> Nie, z lewej strony żadnej.
z lewej strony dyskursu politycznego została dokonana pewna refleksja, no bo ja pamiętam bardzo dobrze jednak spotkania w krytyce politycznej, pamiętam obrazki z tego, co się w krytyce politycznej
Ale myśmy...
Jeżeli ja mogę,
znalazło.
Ja pana nie pamiętam z krytyki politycznej.
bo...
Ja pamiętam to z doniesień, które śledziłem,
Jako
Proszę
które widziałem.
była członkini krytyki politycznej w ogóle pana sobie nie przypominam.
zajrzeć na...
Pewnie Słusznie, jak się pani domyśla.
No więc ja nie wiem, o czym rozmawiamy.
Proszę zajrzeć do internetu. My publikowaliśmy w 2011 roku transkrypcję dyskusji, która odbyła się w Krytyce Politycznej z udziałem Seweryna Blumsztajna, gdzie szczegółowo lewicowi dziennikarze z lewicowymi bojówkarzami omawiali swoje niepowodzenia w zakresie zablokowania Marszu Niepodległości.
Mhm. Dobra. To teraz cudownie. Nareszcie mamy prawicę i możemy porozmawiać. Kto jest lewicowym dziennikarzem, pana zdaniem?
Ja bym, no na przykład Kazimiera Szczuka, która tam wiodła prym, jeżeli chodzi o adorowanie temperamentu lewicowych, właśnie takich różnych anarchistów.
A nie dziennik. Bardzo mi przykro, ale pani Kazimiera Szczuka jest literaturoznawczynią, pisze doktor...
Ale nie jest dziennikarzem. No dobrze, jest celebrytką lewicową.
Nie, ani trochę. I nie wiem, czy jest lewicową, prawdę mówiąc, trzeba by się było jej zapytać, ale nie.
Okej. Jeżeli pani pozwoli, pani była związana z krytyką polityczną, startowała z list Zielonych, mówi pani, że nie wie, o jakie blokady chodziło.
Pani redaktor, bardzo proszę.
No, nie zgodzę się z...
Nie, ja nie wiem, o jakie blokady teraz chodzi.
Chodziło o blokadę nielegalną z 2010, częściowo legalną z 2011.
Ale proszę nie
W 2000...
Panie pośle, ale właśnie pan mówi jakieś straszne rzeczy.
Ale proszę pozwolić, że ja dokończę, bo...
Ja przed chwilą mówiłam, że nie wiem, o jakie blokady chodzi w tym roku.
Mhm.
Rozumiem, zdaję sobie sprawę z tego, że w 11...
Nie, ale momencik, ja muszę zaprotestować, drodzy państwo, ja muszę zaprotestować.
Ale ja powiem o jakie, jeżeli mi pani pozwoli.
Jak na razie jeszcze, ja przynajmniej nic nie mówiłem o blokadach w tym roku.
Mhm.
Chciałem co prawda spytać, czy blokady na ten rok są planowane.
No więc ja nic o nich nie wiem.
Panie redaktorze, bo ja chciałem właśnie jakby dokończyć, tak?
Bardzo proszę.
Pan powiedział, że lewica dokona pewnej refleksji. Otóż nie mamy do czynienia z żadną refleksją. Lewica jest jakby strukturalnie do niej niezdolna, szczególnie nad swoją strategią.
Ja zadałem pytanie, czy taka refleksja miała miejsce.
Mamy do czynienia po prostu z diagnozą nieskuteczności, nic ponadto. Środowiska radykalnie lewicowe, z którymi pani Agata przez pewien czas flirtowała, wyobrażały sobie, że są w stanie odwzorować tutaj taki wzorzec poprawności politycznej jak w Niemczech. Oni się bezpośrednio sugerowali blokadą marszy na przykład NPD w Dreźnie i wyobrażali sobie, że uda się z polskich narodowców ustawić ich w tej samej roli, w jakiej są ludzie z NPD ustawiani w Niemczech. Oczywiście to się nie da, bo Polska to nie Niemcy, Polski Ruch Narodowy to nie NPD i tak dalej. No a oni przede wszystkim też nie są w takiej pozycji jak lewica w Europie Zachodniej. W 2010 roku nielegalnymi metodami nie udało im się zablokować przemarszy organizowanych przez organizacje narodowe. W 2011 działali metodami legalnymi, też im nic z tego nie wyszło. W 2012 zorganizowali już swoją własną manifestację, która nie była bezpośrednio blokadą. Przyszło na nią około 1000 osób, no i w tym roku pewnie będzie podobnie. A ja wszystkich mogę zaprosić po prostu na Marsz Niepodległości.
Dobrze, ale ja chciałbym jednak, jeśli dacie się państwo, no to dobrze,
No, mógłby mi pan dać się na przykład odnieść do moich rzekomych flirtów, co jest dosyć zaskakujące.
pani Agata Czarnacka ad vocem w takim razie.
Nie, to znaczy wydaje mi się, że jeżeli rozmawiamy o tym, że lewicową dziennikarką jest Kazimiera Szczuka, to chyba jest jasne, że po prostu pan,
Znaczy, jeżeli pani mówi, że ona nie ma warsztatu dziennikarskiego, to ja się mogę z tym zgodzić. Natomiast występuje w mediach dość często nie jako polityk.
proszę pana, ale panie pośle, ja panu nie przerywałam, to znaczy przerywałam panu i będę przerywać dalej, jeżeli pan mi będzie przerywał, dobra? Możemy się tak umówić? I bez, tutaj w ogóle, to jest naprawdę poważna deklaracja. Więc panie pośle, środowiska lewicowe są bardzo różne, zróżnicowane i interesujące.
Bez wątpienia.
Pan mówi o radykalnej lewicy, określając w ten sposób centrolewicową krytykę polityczną.
Koalicja 11 listopada tak zwana.
Dobrze, koalicja...
W której krytyka uczestniczyła. Łącznie z lewicowymi bojówkarzami.
Dziękuję bardzo za to uściślenie. Lewicowych bojówkarzy to ja nie wiem, czy ja kiedykolwiek spotkałam, no ale może spotkałam, tylko o tym nie wiem. Natomiast jeżeli chodzi o flirty, to proszę, zostawmy to dla siebie, dobra?
Dobrze, czy rozumiem, że mamy wyjaśnioną tę kwestię, w której pani redaktor przed chwilą zaprotestowała.
Tak. Idziemy dalej.
Cieszę się. No to w takim razie ja spytam w ten sposób. W tym czasie będą, jak wiemy, jak się dowiedzieliśmy przed chwilą, dwie ważne, nazwijmy to, i alternatywne imprezy, które mają zupełnie inne założenia.
Alternatywne imprezy. Mhm.
No bo rozumiem, że impreza organizowana przez Lewicę 16, o którym mówimy, ma inne założenia, 11 listopada ma inne założenia, ale w wypadku 11
O 11 listopada nic nie wiemy.
listopada, i to pytanie do pana Krzysztofa Bosaka, władze państwa stwierdziły, że właśnie ze względu na ów szczyt klimatyczny impreza 11 listopada, Marsz Niepodległości, musi się wiązać ze specjalną właśnie ochroną. Wyście apelowali o to, aby policja nie wchodziła w interakcję z uczestnikami samego marszu. Skąd tego rodzaju apel i jak pan jako współorganizator ocenia tego rodzaju stanowisko władz państwa?
Ja po pierwsze szczytu klimatycznego nie postrzegam samego w sobie jako jakiegoś zagrożenia dla Marszu Niepodległości. On jest zaplanowany po drugiej stronie Wisły. Każdy, kto jest z Warszawy, zna topografię Warszawy, wie, gdzie jest Stadion Narodowy i gdzie jest Trakt Królewski, który my z reguły staraliśmy się przejść z naszym marszem.
Dziękuję bardzo.
Więc jeżeli nie będzie tu żadnych niespodzianek, na przykład polegających na przeniesieniu szczytu klimatycznego w inne miejsce, to my nie powinniśmy w żaden sposób sobie wchodzić w drogę. Szczyt niech się zaczyna, a my zorganizujemy swój przemarsz. Niepokój wynika stąd, że wszyscy spekulują o tym, że szczyt klimatyczny przyciągnie masy radykalnych antyglobalistów, którzy będą chcieli rozpętać jakiegoś rodzaju zadymę po to, żeby zwrócić na siebie uwagę. Czy to jest prawda, to zobaczymy. Już są te plotki, że minister Sienkiewicz ma zamiar przywrócić kontrolę na granicach. Jest ta informacja, że ta główna manifestacja przeciwko szczytowi klimatycznemu ma być nie 11, a 16, co jest pod kątem utrzymania porządku w Warszawie zdecydowanie nam na rękę. No a my apelowaliśmy do policji, żeby się trzymała na dystans od Marszu Niepodległości, głównie z tego względu, że w zeszłym roku w naszym odbiorze policja po prostu ten marsz zakłóciła i złożyliśmy w tej sprawie doniesienie do prokuratury. Śledztwo toczy się do dzisiaj.
Pani Agata Czarnacka, ad vocem.
To więc właśnie wydaje mi się, że ja, jak już mówiłam, no być może jestem izolowana od pewnych informacji jako redaktor naczelna bądź co bądź organu prasowego, ale nic nie wiem na temat Żądnych krwi alterglobalistów, którzy mieliby przyjechać do Warszawy, żeby blokować szczyt klimatyczny, który...
No a może są tacy, którzy nie są żądni krwi.
Przepraszam, nie, no właśnie o to chodzi, że jest alternatywna konferencja, na której ma się jednak toczyć pewna krytyka instytucjonalna i fundowana przez frakcję Parlamentu Europejskiego, krytyka tego, co się dzieje podczas szczytu COP19. Natomiast absolutnie nie wyobrażam sobie w tej chwili potencjału nawet zorganizowania jakichś bardzo intensywnych, nie wiem, zamieszek, manifestacji, czegoś w rodzaju alterszczytów w Seattle.
Ale pani redaktor, pani przecież...
Nie, jest ten fantazmat rzeczywiście. Pamiętamy, jak w którym to roku było, jak cała Warszawa była zabita deskami, bo mieli przyjechać alterglobaliści i nic się nie stało.
Nie, no ja... Tak, no pamiętamy, tak, nie, no to pamiętamy, oczywiście to musiał być gdzieś rok 2005, 2004, te okolice, ale jednak, pani redaktor, no ja jednak dopytam na koniec tej rozmowy.
<laughs> To było strasznie zabawne. Jakoś tak. Natomiast rzeczywiście bardzo niepokojąca jest
Ja jeszcze, jeżeli mogę,
Czy pani,
informacja o zablokowaniu granic.
uzupełnię jednym słowem, że my też organizujemy konferencję antyszczytową. Nie wiem, czy pani mówiła o naszej, pewnie nie, pewnie jest jakaś lewicowa, a my robimy 10 listopada też w tej sprawie z organizacjami narodowymi z różnych części Europy.
Nie. Zieloni. Zieloni. Zieloni robią konferencję. Frakcja Zielonych w Parlamencie Europejskim współorganizuje,
jestem zafascynowany. To oznacza, że istnieje tutaj...
Także będą 3 marsze i 3 konferencje w Warszawie.
Ale najbardziej fascynujące to, że przynajmniej dwie z nich będą dotyczyły zagadnienia, które nazywa się szczyt klimatyczny, będą krytyką polityki klimatycznej Unii Europejskiej z dwóch różnych kierunków.
ale spokojną i instytucjonalną. Bardzo dobrze, bardzo dobrze.
Też mi się tak wydaje mi się, że tym bardziej
Mam nadzieję, że się jakoś uda nam przemieszać w pewnym momencie i budować być może jakiś wspólny front.
i miejmy może nadzieję, że kształt będzie miało to trochę inny niż te obrazki, które ja jednak pamiętam, choć w krytyce politycznej mnie nie było.
Chociaż, prawdę mówiąc, zobaczymy. Skąd pan pamięta na litość boską te obrazki?
No ja pamiętam je z internetu. Ja jestem w stanie rozpoznać główne ulice w Warszawie i jestem w stanie na tych głównych ulicach w Warszawie, nawet na nagraniach wideo, rozpoznać zamaskowanych ludzi, którzy atakują, no, chowających się w budynku krytyki politycznej.
Znaczy, ja mam jedno. Mam pytanie. Lewicowców? Chce pan... Aha.
Ja muszę przyznać, kiedyś w knajpie, która się tam znajduje, nawet piłem piwo, więc
No moim zdaniem mam wrażenie, że główna zadyma była na Placu Konstytucji, skąd jednak było dosyć daleko do siedziby krytyki politycznej.
nie rozwiążemy
Ale kamery są wszędzie.
Nie w 2000, nie w zeszłym roku. Nie w zeszłym roku.
tego sporu, przynajmniej nie teraz.
W zeszłym roku już nie było krytyki politycznej.
Dziękuję uprzejmie. Dziękuję uprzejmie za to spotkanie. Pani Agata Czarnacka, redaktor naczelna portalu Lewica24. Dziękuję za spotkanie.
Dziękuję.
Pan Krzysztof Bosak, reprezentujący Ruch Narodowy, były poseł na Sejm Rzeczpospolitej, przedstawiciel tygodnika Nowa Konfederacja, który niedawno miał swoją premierę.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję uprzejmie. Zostańcie Państwo z Telewizją Republika.